Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie na kanale doktorfit. Dzisiejszy film bez recenzji, będzie topka prowadzącego w troszeczkę luźniejszej formie, a konkretniej porozmawiamy sobie o shotach przedtreningowych. Jest to łatwa, szybka forma przedtreningówki, nie musimy zabierać proszku ze sobą, mieszać, szejkować. Dosyć dużo mamy tych shotów przedtreningowych teraz do wyboru. Ja ze względu na swoją pracę, taką jak nie inną, no mam dosyć duży dostęp do tego typu produktów i dosyć dużo testuję, więc zapraszam Was na 6, właściwie 7 moich ulubionych, najlepszych shotów przedtreningowych i zaznaczam, że nie będą to szoty, nie będą one posegregowane od najlepszego do najgorszego, tylko to będą szoty, które moim zdaniem będą najlepsze w swojej kategorii. To znaczy, jeżeli interesuje nas tylko i wyłącznie pompa, jeżeli interesuje nas tylko i wyłącznie pobudzenie albo pompa z pobudzeniem, ewentualnie jesteśmy osobą początkującą, to coś lżejszego, to właśnie w ten sposób skategoryzowałem te szoty. Więc co? Zapraszam do numeru 7. Otwieramy naszą topkę od Bestii. Bestia moim zdaniem to jest taki podstawowy, lekki shot, którego mogę zarekomendować osobom początkującym, które nie miały styczności jeszcze wcześniej z tego typu produktami, bądź są bardzo wrażliwe na kofeinę. Ewentualnie również polecam go często kobietom. Dlaczego? Po pierwsze, nie mamy tutaj jakichś bardzo dużych ilości kofeiny, bo jest to tylko 200 mg na całego shota. Mamy spore ilości L-teaniny, która redukuje, niweluje te skutki uboczne kofeiny. No i troszeczkę środków pompujących w postaci grama L-argininy, 2 gramów glicerolu, więc delikatne pobudzenie, lekka pompa, świetne rozwiązanie dla osób początkujących. Idąc dalej, kolejno mamy moim zdaniem dwa szoty przedtreningowe, które są najlepsze w takiej kategorii pobudzająco-pompujących. Jednym z nich jest nowość Treka SAF 2.0. Na całego szota sporej ilości kofeiny, bo aż 400. Trochę w pompy w postaci glicerolu, argininy, cytruliny. Mamy też dodatek acetylowanej tyrozyny. W ogólnym rozrachunku jest to taki zwykły, ogólny, pobudzająco pompujący shot w dobrym stosunkiem ceny do jakości. Jeżeli szukamy jakiejś alternatywy, to będzie Fitness Authority Ice Pump Shot. Zawiera on troszeczkę więcej środków pompujących, bo 6 gramów cytruliny, 3 gramy alfa-ketoglutaranu argininy, troszeczkę betainy, znów troszeczkę glicerolu, takie same ilości kofeiny. Dałem je na tym samym miejscu, w tej samej kategorii, ze względu na to, że ten troszeczkę bardziej mnie pobudza, tamten bardziej pompuje, więc wybierzcie, co uważacie za słuszniejsze.
Kolejnym shotem poleconym przeze mnie będzie nitrobolon Pump Shot. Jest to również nowość z Treka. Jest to shot typowo pompujący, a właściwie tylko pompujący, pobudzenia tam nie znajdziemy. Dlaczego go rekomenduję? W środku znajdziemy, tu muszę nadmienić, że spore ilości beta-alaniny, więc jeżeli nie lubicie tego swędzenia, tak, po beta-alaninie, to radziłbym poszukać czegoś innego. Co do meritum, prawie 5 gramów ekstraktu z buraka, który jest chyba, jeżeli się nie mylę, najlepszym azotanem, więc oprócz solidnej pompy dostaniemy też troszeczkę lepszą wydolność na treningu.
Ile?
Trochę glicerolu, trochę argininy, trochę cytruliny, żeby wzmocnić ten efekt pompy i niewielkiej ilości tauryny, które raczej wątpię, żeby nas pobudziły. Dlatego jeżeli szukacie mocnej, solidnej pompy, jak najbardziej nitrobolon Pump Shot zrobi robotę. Jedziemy dalej. Kolejny shot to jest połączenie trochę poprzedniego nitrobolonu oraz wspomnianej na początku bestii, czyli lekkie pobudzenie, bo cały shot ma tylko 100 mg kofeiny, oraz ogromna pompa, z której składa się aż 7 gramów alfa-ketoglutaranu argininy, czyli tej stabilniejszej formy argininy, oraz 3 gramy cytruliny. Uwierzcie mi, to cholerstwo mocno pompuje. I do tego mamy tylko 800 mg beta-alaniny, czyli jeżeli nie lubicie tego swędzenia, jak najbardziej to będzie bardzo dobre rozwiązanie. Może być to też świetna alternatywa dla nitrobolonu, w którym mamy spore ilości beta-alaniny, tutaj mamy mniej. Także podsumowując, Angry Shot od MuscleClinica, jeżeli zależy Wam na dużej pompie, lekkim pobudzeniu, to będzie bardzo dobre rozwiązanie. Kolejnym produktem będzie Fucked Up Shot od Swedish Nutrition. Niestety fizycznie go nie posiadam na ten moment, a jest o czym mówić. Moim zdaniem jest to shot, któremu najbliżej do takiej typowej przedtreningówki w proszku, znaczy składowo, to mam na myśli. Mamy tak, odpowiedniej ilości beta-alaniny, 2 gramy cytruliny, nie jest jakoś dużo, ale też nie jest jakoś mało, 1 gram argininy, ale w wersji chlorowodorku, gram betainy, czyli takiego związku, który może zwiększyć nam performance na treningu, pół grama acetylowanej L-karnityny, czyli ten związek L-karnityny, który ma właściwości nootropowe. Idąc dalej mamy 300 mg kofeiny, czyli już całkiem solidnej ilości, do tego 100 mg L-teaniny, która niweluje skutki uboczne wcześniej wspomnianej kofeiny, oraz 2 mg piperyny, która to zwiększa wchłanialność składników aktywnych. Koniec końców, tak jak na początku mówiłem, jest to bardzo dobry taki ogólny shot pobudzająco pompujący.
Moim zdaniem jest lepszą alternatywą dla wcześniej wspomnianego Safa oraz Ice Pumpa. Po prostu lepiej się po nim czuję, ale z drugiej strony jest droższy, tak? Tamte kosztują około 5-6 zł, a Swedish Fucked Up kosztuje sporo, bo aż 10 zł. Na samym końcu mój ulubieniec, czyli shot, z którego korzystam ostatnimi czasy najczęściej. Jest to typowy przedstawiciel solidnego pobudzenia bez pompy. Także świetnie się nada na przykład trening nóg, ewentualnie na jakieś sporty wydolnościowe, wytrzymałościowe. Jest to nowy napalm Igniter Shot od Fitness Authority. Co znajdziemy w środku? Beta-alaninę w odpowiednich ilościach, spore ilości tauryny, spore ilości kofeiny, była 400 mg. Do tego mamy niewielkie ilości L-teaniny, która, tak jak wcześniej wspominałem, redukuje skutki uboczne kofeiny. Troszeczkę środków nootropowych w postaci choliny, adaptogeny w postaci różańca górskiego, ashwagandy, ginkgo biloba, żeńszenia koreańskiego. Co prawda nie ma ich tam sporo, ale w połączeniu jest ich około 300-350 mg. Coś, co właśnie rzadko występuje w ogóle w przedtreningówkach i co dopiero w shotach, to są właśnie środki nootropowe typu właśnie celowana L-karnityna, cholina i adaptogeny. Fajnie, że tutaj producent wrzucił tego typu środki. Nie jest to niby nic specjalnego, tak naprawdę, nie jest to nic coś, co już wcześniej stosowałem, ale tak jak mówiłem, no ten produkt działa na mnie najlepiej, jeżeli chodzi o pobudzenie. Naprawdę dorównuje czysto teoretycznie silniejszym, sproszkowanym odpowiednikom. I dlatego jego cena nie jest wygórowana, bo kosztuje 5 zł. Także podsumowując, jeżeli oczekujecie solidnego pobudzenia przedtreningowego, nowy Napalm Igniter Shot moim zdaniem będzie najlepszym przedstawicielem. Najlepszym wyborem, nie przedstawicielem. Maciek. To by było na tyle na dzisiaj ode mnie. Napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione szoty przedtreningowe. Może jest coś, czego ja nie znam, a jest warte spróbowania i być może za jakiś czas zaktualizuję moją listę. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w następnym filmie. Oczywiście przypominam o naszych mediach społecznościowych oraz sklepie internetowym. Wszystko to znajdziecie w opisie pod filmem. Na razie.